Cześć, chciałabym się z Tobą podzielić dzisiaj na temat moich przemyśleń odnośnie tych szarych, ponurych dni, króciutkich, listopadowych. Otóż pomyśl, jak mogłabyś, mógłbyś wykorzystać to, że są takie dni, być może są czynności, które czekały u Ciebie przez całe lato na to, kiedy akurat więcej czasu będziesz spędzać w domu. Być może teraz nie masz ochoty na dłuższe spacery, a masz ochotę na poczytanie książki przy kominku albo napicie się herbatki gorącej z goździkami, cytryną, pomarańczą czy tym, co lubisz. Są czynności, które przez całe lato nie robiłeś, nie robiłaś, a teraz mogą sprawić Ci dużo przyjemności i pozwolą zapomnieć o tym, jak jest szaro, buro.